Cóż, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku ze Skyblocka. No i cóż, jak pamiętacie, przy odcinku troszeczkę pobudowaliśmy, nic nie ruszałem, ale w tym odcinku tutaj będziemy kopać kobla, w ten odcinek będzie z tej kategorii nudne odcinki. Po prostu najzwyklejsze kopanie kobla. I tak, nie mamy jak na razie żadnego drzewka wyrośniętego nowego, ale chcę zacząć budować jakąś prowizoryczną platformę, na której by mogły się spawnić moby, żeby było, no, jakieś mączki kostne czy nitki, bo dzięki temu byśmy mogli e, wybudować sobie wreszcie łóżko, które by się przydało, mówiąc szczerze. Więc tak, tutaj teraz tak robimy. Powiększamy wyspę jak się da najbardziej. I co? Kopiemy dalej. I myślę, że dziś w tym odcinku jeszcze troszeczkę poszerzymy tą e, kładkę podziemną, czy pod nami, pod wyspą. I będziemy dalej wymieniać tego dirta. Tylko żeby to zrobić, muszę właśnie zabezpieczyć wyspę, żeby nic tam nie spadło w otchłań, no bo nie chcę tego dirta tak tracić. Ten dirt jest cenny. Dobra, szesnaście bloków. Myślę, że to tyle starczy. No, za bezpieczne zejście tutaj na dół nie jest, niestety. Nie mamy zbyt y, wielkiego wyboru. No i tak straciliśmy kolejny bloczek cobblestone'a. No ale dobra, przeżyjemy to e, jako tako. I dobra, tak ładnie tutaj poszerzamy. Może nawet zaczniemy tutaj moby spawnić, co by było niezbyt fajne. <laughs> Tyle ciekawe przeżycie by to było. Wszystkim musimy tutaj jakoś zabezpieczyć te zejście na dół, by nie spać, bo może być tak, że pobiegnę gdzieś na wariata tam na dół, po prostu spadnę w otchłań i to nie będzie fajne. Ale dobra, mnie to już denerwuje. Więc cóż, robimy takie coś. Do widzenia, lawo, nie będziesz mi tu nic niszczyć i blokować. I teraz powinno jakoś to tam mniej wpadać tej lawy. Będzie więcej surowców dla nas. Po prostu, żeby było prościej. I okej. No mamy, no idzie o wiele lepiej teraz. Drzewko jeszcze nie wyrosło. Może kiedyś to zrobi. Zobaczymy. Może się doczekamy tego spawnu drzewka. O, jak poleciał daleko. Co te bloki tak lecą daleko? dwadzieścia bloków. Idziemy tam na dół. Hop.
I dobra. Myślę, że teraz no, tutaj takie coś. Takie buty. I de facto tym to sposobem zabezpieczyliśmy sobie całą tego dirta. Już na spokojnie. Drzewko nadal nie wyrosło. <laughs> Drzewko nas nie lubi, niestety. Ale, o, jeszcze padł ten, ten kobl tam w otchłań lawy. I tak, kiedy widzicie ten odcinek, zapewne jest już połowa maja. Nawet już bliżej końcówki maja. E, ale mówię, nagrywam to majówkę. Bo nie miałem de facto co nagrywać, e, bo try-, z trylogią E C jeszcze nie chcę zaczynać, więc szczerze, wam powiem, moi drodzy widzowie, z trylogią nie chcę zaczynać, a Lego robię na streamach, przechodzę, Lego Harry Potter. Żeby nie było, to tą grę na streamach przechodzę. No a teraz się chcę jakiś Minecraft. Myślałem też właśnie, że wrócę troszeczkę do serii Wspominki z przyszłości. Tam nagrałem parę odcinków też z innej gry. W sumie takiej naprawdę mało znanej. Dobra, e, tak, no patyki. I co? Kilofy robimy trzy, dwa. Hop. To się zostawiamy sobie tak na zapas, jakby coś się stanęło. Z tym jednym kilofem. Żeśmy spadli w czeluści Voida. Okej. Teraz najgorsza rzecz. Udało się. Dobra. Też się udało uratować tego dirta przed lawą. Dobra. I tu również. Więc tu powoli zabezpieczamy sobie, bo wszystko pięknie, ładnie. Do dirta cennego. E, myślę, że zostawię jakiegoś jednego dirta, mieć te e, bloki trawy. One też są pożyteczne. A tutaj gra nas będzie chciała zrzucić. I jeszcze... Kurde, proszę nas nie zrzucać. I okej. I voilà. I tu też voilà. Jakoś to już lepiej wygląda. dwadzieścia trzy bloki. Tego dirta już mamy.
No i tutaj jeszcze jest te miejsce do zrobienia. I okej. Możemy pod wodą to zrobić. O! Gdzieś ten oby nie poleciał w nicość ten dirt. Oby nie poleciał w nicość, bo to będzie kolejny dirt stracony. I chyba tak się stało. Chyba poleciał nam ten dirt w nicość. Niestety. Stał się drugi dirt stracony. A na szczęście są te wysepki obok, nie? Tam też jest dirt. Tyle powiem. Jakiś mały pozytyw. Więc co, to teraz po prostu kopiemy do kobla. Gdzieś chcę jakąś kładkę dla mobów zrobić prowizoryczną, by się tam spawniły. No i czekamy przede wszystkim na to drzewko. Na razie ono nie chce nam wyrosnąć. To co pomyślał, nie? Będziemy tyle na jedno pierońskie drzewko czekać. No ja się nie spodziewałem, no ale dobra. Skopiemy dalej. Najnudniejsza rzecz każdego skyblocka i kopanie kobla. No może niektórzy lubią kopać kobla, ale moim zdaniem niektórych z was to jest nudne. No dobra, mm, więc tak, idziemy dalej. Na spokojnie, by nie spaść. Mi się nie śpieszy. Nie muszę być jakimś parkour yy, bridge'owcem czy coś, jakoś to wyglądało. Mi na tym nie zależy. Szczerze. Chyba nie gram na Peacefulu. Nie, jest na hardzie nawet gramy. Więc no. O, bloczek tak dziwnie wylądował. No dobra. No nie chcę budować drzwi, tylko dlatego, że mamy mało drewna. A że mamy mało drewna, to jak zużyję to drewno, będzie dupa. A te drzewko nam rosnąć nie chce. Zbuntowało. Na ten moment po prostu. Sami dobrze widzicie, drzewko się nam zbuntowało. Mówi, ja nie będę rosnąć. No dobra. Przeżyjemy jak na razie bez tego drzewka. Skopiemy dalej. I tyle.
Kopiemy, kopiemy na spokojnie. Żeby nie było. Mamy kilofy, więc jest spokój. Dobra, idziemy dalej jakby robić tą kładkę. Bo już się zrobimy ten yy, mob grinder. Pewnie za ileś odcinków się to uda zrobić. Ale przy okazji no chcę iść w kierunku pierwszej wyspy. Powoli się tam zbliżać. No, buduję może taką niezabezpieczną kładkę na jedną kratkę. Ale to jest prowizorka jak na razie czysta. W moim wykonaniu. Mogłem zostawić sobie chyba jeden y, blok pniaków, by zrobić pochodnie. A tego nie zrobiłem, no i te cholerne drzewko chce wyrosnąć. I się denerwuję z tego powodu. Będę będzie się zbliżać noc, będę musiał usunąć tę półpłytkę, dlatego by moby tu nie zaczęły się spawnić na wysepce. Bo jak na przykład się tu creeper zrespi, tu wszystko wysadzi, to będzie dupa. No ale dobra. Niedługo ta noc będzie. Więc no, już odcinek już trwa dziesięć minut. Ale no. Ciśniemy dalej po prostu. Więc no co, kopiemy kobla. Oczywiście tak, po tym odcinku nie będę nagrywać teraz, tak na zapas. I po prostu poczekam na waszą opinię o tym, czy mogę sobie pomiędzy odcinkami po prostu pokopać tego kobla, żeby nie było, że tak jak właśnie z tym odcinku, że po prostu kopię kobla i nic innego nie robię. Bo to może być troszeczkę nudne moim zdaniem. Ale dobra. Więc tak, kopiemy dalej. Może nawet staka się uda zebrać. Od kobla. Mamy czterdzieści bloków. Robi się już noc powoli, zaraz będzie. czterdzieści dwa, cztery trzy, cztery cztery, cztery pięć, no to jest cztery sześć, no właściwie tak latem. Mamy już pięćdziesiąt bloków kobla. Hop, pięćdziesiąt dwa. Jeszcze dwanaście bloków, mamy pełny stack. To ja pomyślał, że będziemy mieli pełny stack cobblestone'a zebrany w tym drugim odcinku już. Nawet więcej zebraliśmy, tylko no. Część poszła w surowce budowlane. Budowę. Dobra. Mm.
Nie padaj do lawy. Mamy staczek. O, mamy Cobble Collector, achievement nawet. No i dobra. <laughs> Lawa odkopana. Tylko po to, by było światełko. <clears throat> Jakieś niewielkie. Co, do końca tego kilofa, myślę, pokopiemy. I kończy się kilof. Myślę, że zrobimy takie coś po prostu. Taka prowizoryczna barykada. Moby tu nie przejdą, mi się wydaje. Możemy jakieś tak coś zrobić. Dla zabezpieczenia przed mobami. Ja mogę widzieć, co tu się dzieje, ale moby tutaj nie wejdą. No i co? Jak wyglądają achievementy na ten moment? Yy, ze Skyblock mamy, mamy Get a Stack of Cobblestone, Zombies Drop Gravel. Okej. Stack of it, nie wiem, czy to jest prawda. Eee, Okej. Mamy też takie coś. Nie wiem, czy to jest prawda, że tak na pewno będzie. Więc no. Jakieś barwniki, perełki, Skyblock, o, jest. Możemy jakieś tutaj porobić, nie? Nie wiem, jak zrobimy emeraldy, może nam się uda. Ale dobra. Ja w miejscu podziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku ze Skyblocka. Na razie!